A co to się tak ładnie pali?
Ej, Statucik.
Idź. A gdzie tak się pali?
A kukusiu, kukusiu.
Gdzie się tak palił? Gdzie?
A w Kaliszu.
A, a co tam takiego było?
Oj, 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 tam, tam się skończyło, żydostwo się skończyło.
No co, no co? A, a na czym to się tak ładnie paliło?
Na placu się paliło pod, pod muratuszem miejskim.
I się spaliło?
Ojej, jak się paliło, ojej, ojej, oj, oj, oj.
Aj, aj, jej, jak ładnie! A jeszcze bym proponował, bym proponował, żeby takie naklejki zrobić i na samochodach wozić.
Mhm. Mhm.
Bez żadnego napisu. Swoi zrozumieją. <laughs> Jak ładnie, kamrat Adaś, powiem ci tak, życzymy ci, żebyś nie wiedział skąd, ale na twoim koncie kasa była zawsze. I myślę, kurwa, wybieram, płacę, ja pierdolę, a te pieniądze ciągle tam są i są i są. Kurwa, ile tam tego jest? A pani w banku mówi, no ja nie wiem, ja, a skąd ja mogę wiedzieć? A ty płacisz, kurwa, płacisz, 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 a tam są, są, są. No, no.
Mhm. A, a biedny Rothschild i, i Soros mówi, gdzie mi tak kurwa ubywa?
A to, wiecie co? A to nasze hakery zhakowały konto Rothschilda.